Witajcie, witajcie kochani. Ja dzisiaj jestem za nią.
Witam wszystkich.
Jak zawsze jesteśmy we dwie, to zawsze chcemy coś o czymś powiedzieć ważnym. No i jest taki dzień.
Amen.
Zbliżają się nawet dni, bym powiedziała, ważne.
Tak. Przed nami bardzo ciekawe wydarzenie w Liverpoolu. Odbędzie się chrześcijańska konferencja Polaków, na którą serdecznie zapraszamy.
Tak jest, już niedługo. Ale też e, zanim się rozpocznie konferencja, jest jeszcze coś jedno. Ania za, poszła za szybko, jeszcze jest piątek, konferencja jest w sobotę, a my mamy dla was niespodziankę na temat piątku.
Amen, dokładnie. <laughs> Tak,
Znaczy niespodziankę, może nie do końca, ale niespodziankę.
dokładnie.
<laughs>
Główny mówca, który będzie Czesław Basara, który przyjeżdża specjalnie do nas z Polski podzielić się słowem, będzie, będzie możliwe spotkanie z nim w piątek o godzinie osiemnastej w kościele Frontline na sto czterdzieści siedem Lawrence Road, Wavertree. Będzie on tam o godzinie osiemnastej i chcieliśmy Was właśnie zaprosić na studium biblijne, które się tam odbędzie i pa-, brat Czesław będzie je prowadził.
Tak, brat Czesław będzie nam usługiwał w, w piątek. Jeżeli macie dzieci i mówię, o nie, znów pójdę, dzieci będą mi rozrabiać, to nie, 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 możecie przyjść z dziećmi.
Hmm.
Dlaczego? Aniu?
Amen. Będziemy się miały przywilej zajmować waszymi pociechami. Dzieci w wieku jedenastu, trzynastu i, i wzwyż zapraszamy do tego, aby byli z rodzicami, gdyż będzie to bardzo ciekawe wydarzenie również dla nich. A, a młodszymi z chęcią się zajmiemy, mamy przygotowane zajęcia dla nich, także nie pozwólcie, aby stało wam coś na przeszkodzie, aby w ten piątek o godzinie osiemnastej do nas dołączyć.
No i jak już Ania wcześniej wspomniała, po piątku nadchodzi sobota i w sobotę też mamy coś pięknego.
Amen. Tak, zaczynamy o godzinie dwunastej również w kościele Frontline na sto czterdzieści siedem Lawrence Road, Wavertree w Liverpoolu. O godzinie dwunastej zapraszamy wszystkich do zarejestrowania się i do uwielbienia. Następnie mamy kilku bardzo ciekawych gości. Jednym, pierwszym gościem będzie John Harding, pastor kościoła Frontline tutaj w angielskiego. Następnie mówi nasz brat Czesław Basara, na którego wykład bardzo, bardzo czekamy. Następnie będzie przerwa i zapraszamy na pyszne jedzenie, które nasza, e, kochana siostra Sylwia Krzyżanowska przygotuje z ogromną pieczołowitością i wielkim sercem, jak zawsze.
Już od razu jej chcemy podziękować, bo z jej ręki obiadki na naszych konferencjach są zawsze no, wspaniałe. Nasze brzuchy zostają napełnione, nie tylko nasza dusza podczas konferencji nakarmiona zostaje, ale też nasze ciało.
Mhm.
Dzięki właśnie Sylwii i, i za nią dziękujemy Bogu za jej wspaniałe ręce i, i za chęć pomocy w tym i usługiwania w tym, w tym miejscu.
Amen. Amen. A dzięki tym wspaniałym przysmakom, które przygotuje dla nas Sylwia, zapraszamy właśnie wtedy do rozmowy, do, do wspólnego zapoznania się ze sobą, do nawiązania kontaktów szerszych i trwalszych, do rozmowy z nami, do rozmowy z każdym, kto tam będzie, żebyśmy się umacniali wszyscy nawzajem właśnie w tym, kim jest Bóg i Duch Święty. Zapraszamy do modlitw i do rozmowy. Po tym wspaniałym uczcie będzie brat Robert Postek, który jest z kościoła Emanuel w Londynie. Podzieli się swoim, jest starszym kościoła, będzie dzielił się świadectwem i na zakończenie zostaliśmy poinformowani o wspaniałej niespodziance, którą będziemy mieli przywilej obserwować.
Jest starszym kościoła tam.
Kościół z Nottingham um, przygotuje nam pewien występ. Młodzież z tego kościoła wystąpi dla nas i będziemy mogli później obejrzeć, usłyszeć, jak pastor Tomasz Puma kościoła właśnie dzieli się słowem.
Pastor kościoła, tak jest też, to jest piękne. I oczywiście, tak jak mówiliśmy na temat piątku, jeżeli macie dzieci i myślicie, kurczę, nie mogę przyjść, bo będą dzieci biegać, nie martwcie się, dla dzieci też będzie tam niespodzianka, będzie dla nich coś przygotowane, dzieci nie będą się tam krzątać i nudzić, będzie coś ciekawego dla nich przygotowane. I po sobocie, kiedy konferencja się kończy, zapraszamy wszystkich, żebyście spędzili z nami też niedzielę.
Mhm.
I są dwa wyjścia. Albo przyjść w niedzielę na dziesiątą godzinę, do, na, jeśli mówicie po angielsku, macie przyjaciół, które, którzy mówią po angielsku. Tam właśnie brat Czesław będzie też usługiwał swoim słowem o dziesiątej trzydzieści.
Tak, o dziesiątej trzydzieści zapraszamy do kościoła Frontline również, sto czterdzieści siedem Lawrence Road w, w Liverpoolu. Będzie Czesław Basara dzielił się z kościołem angielskim słowem.
Mhm.
Następnie o godzinie siedemnastej mamy również przywilej zaprosić Was na polskie nabożeństwo, na którym słowem będzie dzielił się brat Konrad, który, który jest z Czesławem Basarą wspólnie tworzą coś wspaniałego i o tym będą rozmawiać i dzielić się z nami słowem.
Tak jest. Też mam nadzieję, że będą mogli z nami tutaj na, na TikToku i na naszych mediach podzielić się tym, co robią, bo robią naprawdę e, wielką pracę tam w Polsce i nie tylko w Polsce, bo jak wiemy, e, brat Czesław jest misjonarzem, który odwiedził bardzo dużo krajów i, i jeździ i głosi o naszym Panu i Zbawicielu.
Amen.
Amen. Także zapraszamy. Nie pozwólcie sobie odebrać tego wspa-, tej wspaniałej możliwości, która jest przed nami, aby po-, poznać się z innymi chrześcijanami, zawiązać ciekawe, długoterminowe i Boże znajomości, ale również, e, porozmawiać, <clears throat> dowiedzieć się czegoś więcej, dowiedzieć się, gdzie są możliwości pogłębienia wiedzy i spotkania się z nami, więc zapraszamy.
Tak jest, oczywiście. Zapraszamy wszystkich od piątku. Jeżeli w piątek nie możecie, to przynajmniej w sobotę przyjście na calutki dzień. Nie, nie musicie się o nic martwić. Czekamy dla, na Was w kościele Frontline sto czterdzieści siedem Lawrence Road w Liverpoolu.
Do zobaczenia.
Pa, pa.